Witam wszystkich swoich widzów. W dzisiejszym odcinku jestem w lasie. Jak widać, popiłuję te wykroty, co tu leżą. Tam to trzeba by było ściąć. Ale dobra, może zetniemy, tylko czy nam to wszystko wejdzie? Może i wejdzie. Cholera, jeszcze tam jedna jest. O panie, niedobrze ustałem. Niedobrze. No tu, no co tu leży drzewo. Pewnie tu zajmie mnie ze 2 dni. Przez sprzątanie. Więc to na mojej stronie, na mojej. Kurka wodna jeszcze i tutaj nawet. Oj, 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 oj. No dobra. Jutro tu jeszcze raz przyjadę. Niestety. Trzeba sprzątnąć. Dobra, do pracy, rodacy. Przy okazji przywiozłem parę wierzb, co posadzę. Najpierw może posadzę wierzbę. Roboty dzisiaj co niemiara. I będę musiał jeszcze raz przyjechać, zaraz tu nie zabiorę. No dobra, mniejsza z tym. Jeszcze mamy tylko posiać kukurydzę. O, i to trzeba ściąć. Czas dobrze stoi przy ciągniku. Dobra, najpierw tu posadzimy wierzbę. Wiecie, jak się sadzi wierzbę? Po prostu się przywozi takie kije. Się robi otworek i się wkłada. O, bierzemy wierzbę. O, tutaj tak trochę łyso. Powiem wam tak, wierzba dość szybko rośnie.
To w podobie jak w seksie. Aby głęboko wepchnąć. Tylko tutaj się wpycha wierzbą. Dodam, że ta wierzba, ona wysoka rośnie i długa, nie? Temu ja ją sadzę. Zobaczycie, jaka urosła. Dobra, bo będę musiał ucinać, będzie strasznie długi, nudny film, a jeszcze trzeba nagrać całe cięcie. I wiecie co, że się nie wyrobię tego posprzątać, bo już jest trochę późno, a tu trzeba i ziemniaki sadzić. Kartoszku raczej, a kartoszku sporo mamy dzisiaj w tym roku do posadzenia. Dobrze, że mam odebrano. Ale może po świętach posadzę, a tutaj trochę z tym drzewem zrobię porządek. Bo opału trochę jest. Tam jeszcze trzeba sprzątnąć. Tam to olchę były tu. Dobra, na razie tu popiłuję w pieńki. Piła Arka Steel oczywiście. Może w dłuższe będę piłował, to mnie będzie szybciej ponosił.
A teraz będzie filmik coś dla kolegi z Zielonej Bramy. Oczywiście tego zetnę. Zawiesisz się mnie? Nie, on pójdzie tutaj. Tutaj pójdzie w tą stronę. Dobra. Pokażę Ci, jak podciąć. Choć na takim cienkim to cienkim, ale... Widzicie? Chwila nieuwagi, jak można w łeb dostać. A? Tu jest drzewo. Tu jest las. Nigdy tak nie róbcie, jak jesteście sami.
Jak widzicie, w lesie robota nie jest wcale bezpieczna ani łatwa. Chwila nieuwagi, można być kaleką do śmierci albo truposzem. Jakby to w drugą stronę poszło, to by dało mi w łeb, nie? Także uważajcie na siebie zawsze, przy wszystkich pracach. Dobra, ja ładuję i... Ale wiecie co? Już ta siła nie ta, co kiedyś była. Kiedyś to się nosiło, na zrywkach się robiło. To nie to co dzisiaj. Szkoda, że haka ze sobą nie wziąłem, bo hakiem to lżej ładować. I tak to się ładuje. Jak to mówią, zapas biedy nie czyni. I samemu w lesie. Ja zawsze przyzwyczaiłem się do chodzenia już sam. Chodzę już do lasu sam. Może ze 35 lat, może ponad. Więc jakoś do tej pory jeszcze żyję. To znaczy, że daję sobie radę. Dobra, dzisiaj będzie film dla wytrwałych, czyli ciekawe, czy wytrzymacie do końca. Wasze zdrowie, jak widzicie. Wiem, że to sama chemia, ale także widzieliście, jak można niebezpiecznie ściąć drzewo. To jest amatorka, ona nie powinno tam iść tam, gdzie ja tego, ale wam celowo pokazałem, jak to może być, nie? Dobra, ja wyłączam kamerę, będę nosił, potem nagram wam, jak już załaduję przyczepkę. Jak widzicie, załadowałem. Przyjechałem, tu była godzina 9. Teraz jest 10:48. Czyli jak na jednego Stasia, jeszcze z krzywym kręgosłupem, to dość dobrze się wyrobiłem, nie? No ciekawe, jak ja z tym pojadę. A będzie się nie zakopał, ale może nie. Dobra, ja sam nie będę wam nagrywał tutaj samej jazdy. Tuś mnie jedno koło to zaczyna piszczeć, aby tylko mi się kurwa nie złożyło. Bo jak jechałem, to mi...
No może jakoś dojadę do domu. Tutaj nie zerwię nic. Tym cholera najgorzej kuzynów wzywać, nie? A i tak oni mnie bardzo dużo, bardzo, bardzo, bardzo dużo mój kuzyn i mój chrześniak mi pomaga. Pozdrawiam go serdecznie. Trzymaj się, Piotr. Nie mam lepszych kuzynów jak wy. Wiesz, o co chodzi dokładnie. Dobra, jadę ja. W tym odcinku to już wszystko. Siema wszystkim i do zobaczenia. Nie wiem, kiedy będą następne filmiki. Może jutro, może pojutrze, a może aż po świętach. Teraz to chyba będę jeszcze robił w tym lesie. Trochę. Muszę tu posprzątać, nie? To nie będę nagrywał. Ale... O, widzicie, zgubiłbym rękawice i futero. Jakbym ruszył. Na wszystko trzeba patrzeć. Może aż po świętach, jak sadzenia ziemniaków czy czegoś. Dobra, siemanderko, wam wszystkiego dobrego. Trzymajcie się zdrowo, młodo i bogato i oby was deszcz popadał. Bo susza tu niesamowita, tu zawsze o tej porze to woda stała. Temu to drzewo takie na takich, jak widzicie, kępach rośnie, nie? Ja mówię, zawsze te lepsze drzewo jak jakieś tam odpady czy tam coś z gwoździami. Dobrze, że swojego kawałek lasu się ma, to może na mój wiek starczy. Kupiłem ten las, dodam, razem z łąką. A Holender się rozgadałem, na razie.